Dużo czytał bardzo, bardzo dużo czytał. A nie był komunistą, tylko socjalistą, a znał chyba całego Lenina, Marksa, Engelsa, wszystkie dzieła na pamięć. A oprócz tego dużo też czytał innych rzeczy. Do końca życia prawie czytał bez okularów. Miał bardzo dobry wzrok i świetny słuch. Babcia miała gorszy i mówiła zawsze: słuchaj, ale on nie słyszy już, wiesz, nie słyszy. A dziadek słyszał pociąg, który w sąsiedniej miejscowości ruszał ze stacji. Mówił, nosił pana z papieroska, mówił, już ruszył. Babcia mówi, nie, on nie słyszy, wiesz. Potem patrzyła na niego i mówi tak: ej, tylu się o mnie starało, a ja muszę z nim. A kochali się i byli razem 60 ponad lat.
Dziadek kojarzy mi się z traktorem.
Z wakacjami przede wszystkim.
On był stolarzem i pamiętam, jak on robił tam różne mebelki, drzwi, okna, no i my tam koło tego dziadka biegaliśmy, no i dziadek czasami lubił tupnąć na nas, żeby nas przegonić, później się śmiał, później grał z nami w piłkę. I jakby też był taki, że on nawet to ciepło wobec nas miał, nie tylko wobec swoich dzieci, ale nas jako wnuków.
Zawsze przychodził po mnie do szkoły i odprowadzał mnie i mówił, że zawsze: Boguś, najpierw zrób zadanie domowe, będziesz miał z głowy i potem będziesz mógł się bawić i będziesz miał luz.
Od razu mi się nasuwa słowo mądrość.
Mądrość życiowa, tak? Mądrość życiowa, która płynie z wieku, z doświadczenia i to jest taki człowiek, który zna życie, tak jakoś i to taka niesamowita umiejętność tak jakoś panowania nad tym życiem, tak? I też takiego spokoju, które to doświadczenie za sobą niesie. To takie mam skojarzenia.
Wakacjami.
Jak chodziłem do niego nad Wisłą, on mieszkał nad Wisłą na Kazimierzu i chodziłem do niego tam na nocowania i mieszkałem u niego i nosiłem mu, bo on palił papierosy i palił jeszcze w takiej fifce. I wysyłał mnie, żebym znalazł pióra gołębie, bo tym piórem gołębi można było wyczyścić tą fifkę, bo tam się osadzał ten cały osad.
I z rąbaniem drewna.
Z pięknymi historiami. Z pięknymi opowieściami o starych czasach, o wojnie, o jego wspomnieniach.
Z charyzmą. Pamiętam taką anegdotę, chyba nawet prawdziwą, o moim dziadku, że była taka sytuacja, że mój dziadek miał byka, którego miał przyprowadzić z pola do gospodarstwa, w sensie gdyby przyprowadzić go z powrotem, i ten byk nie chciał iść. I mój dziadek obwiązał się łańcuchem, na którym prowadzony był ten byk. No i bardzo odważnie No, ciągnął go w swoją stronę, w sensie przyprowadził go i ten byk no, nie dawał za wygraną, trochę go tam poturbował, ale koniec końców mojemu dziadkowi udało się go przyprowadzić. No i była to dla mnie taka historia, no nie do uwierzenia, ale rzeczywiście podobno tak było.
Dziadek troszeczkę może z pewnymi wymaganiami, może z namiastką dyscypliny, ale również niewątpliwie miłość, również uśmiech, również nauka.
I kojarzy mi się z rysowaniem. To stoi od drugiego dziadka, który nauczył mnie rysować i gdzieś tam mi zaszczepił taką pasję, że fajnie czasami siąść i sobie coś porysować. Z dzieciństwem.
Dziadek mój był przedwojennym PPS-owcem. Pracował w fabryce zbrojeniowej, wchodził na mury i mówił: robotnicy, jednoczcie się przeciwko kapitaliście, który ściągany został przez tych wojskowych, którzy rządzili fabryką. Powiedzieli: Janek, to niemożliwe, Janek, to jest fabryka zbrojeniowa, ty nie możesz strajkować, tu nie ma strajków, bo cię zawieziemy do Berezy Kartuskiej, to było przed wojną. Dziadek mój miał w ogóle niesamowite teorie i niesamowite powiedzonka. Mówi: wnusiu, ta sprawa jest, wnusiu, powiem ci, chwalebna i pożądana, albo płytka i denna. Nawet nazwałem swoją łódkę, mały taki jachcik, który mam, chwalebna i pożądana. Więc dziadek miał mnóstwo powiedzeń, miał swoją teorię. Mówi: wnusiu, Polska to była kiedyś od morza do morza. Kniaziowie wschodu i zachodu się kłaniali naszym kniaziom, wnusiu. I tak dalej, i tak dalej.
Drugiego dziadka niestety nie miałem okazji poznać, dlatego że dziadek zmarł wcześnie, praktycznie 3 lata przed moimi narodzinami, ale zdążyłem się bardzo dużo dowiedzieć o dziadku, bo właśnie ten drugi dziadek był mężem mojej babci, o której mówiłem już wcześniej, że spłodził 16 dzieciaków. I co najlepsze jest to to, że dziadzio, który w ogóle gdzieś tam poznali się z babcią na jakiejś miejskiej imprezie, ja nie mogę pamiętać, co to było, ale to była jakaś taka wiejska impreza i dziadek był podobno niezłym tancerzem. To znaczy nie, że tańczył zawodowo, ale po prostu no, lubił się wygłupiać, tańczył. No i miał niesłychane rzesze dziewczyn, które tam przychodziły, żeby z dziadkiem tańczyć, zatańczyć, powygłupiać się. No i w pewnym momencie też babcia podeszła do niego i w taki sposób on tam gdzieś babcię tak wytańczył porządnie, że oni się jakoś tak ku sobie zaczęli później mieć. No i ja się później śmiałem, że dziadek to taki trochę cowboy, bo nie dość, że był dobrym tancerzem, to jeszcze miał bardzo dużą mieli gospodarkę, ale to też wyniknęło z tego, że dziadzio pochodził z biedy, więc on co jakiś czas tam dokupywał sobie działki, jakby rozbudowywał to wszystko, ten domek. Później też wiadomo, że dorobili się 16 dzieciaczków. Oprócz tego dziadek był jeszcze drożnikiem, jeszcze był strażakiem i jeszcze co robił?
Jeszcze, znaczy wiadomo, tą gospodarką się bardzo lubił konie. I co najlepsze, to, bo wrócę teraz do pytania, z czym mi się kojarzy dziadek. I chociaż nie był dziadek, chociaż nie był lekarzem, ale miał pewną zdolność, która na przykład do dzisiaj jest właśnie tam u nas w mojej miejscowości taką już prawie że legendą, że dziadek leczył konie. I kto jak miał jakiegoś chorego konia, cokolwiek, czy jakaś rozedma była, czy cokolwiek, koń zachorował, to wszyscy szli do dziadka Alojzego Kowalczyka, żeby tego konia jakoś podleczył. I dziadek miał tam jakieś swoje, no nie wiem, jakieś takie swoje sposoby, że dawał im jakieś suszone z pól zebrane zioła, czy jakieś takie swoje mikstury, że koń po dwóch, trzech dniach po prostu ożywał. No i dziadek mi się też kojarzy z takim trochę bezpieczeństwem rodzinnym, że jakby nie było, czy na przykład by człowiek zachorował, czy w ogóle byłaby jakaś sytuacja taka zdrowotna nie za bardzo, to tak mi się dziadek kojarzy z czymś takim, że on jest w stanie jakby zaradzić temu. I to jest coś, co się jakby przekłada na te nasze następne pokolenia, na dzieci, na wnuków i że tą wiedzę jakby, ta wiedza jest dalej szerzona. Z czymś takim mi się kojarzy dziadek.